Z czym, bazując na własnym doświadczeniu, lepiej nie zadzierać? Z prądem wody w rzece. Jestem całkiem dobrym pływakiem i kiedyś chciałem sobie popływać w rzece, gdzie prąd wydawał się naprawdę łagodny. Niestety matka natura postanowiła wyprowadzić mnie z błędu i chwilę później zostałem przeciągnięty przez cały potok jak jakaś szmaciana lalka. Z paracetamolem. Jakimś cudem przeczytałem, że mam wziąć o jedno zero miligramów więcej. Wylądowałem przez to w szpitalu, w którym spędziłem prawie tydzień. Jeżeli podczas wykonywania jakiejś czynności czujecie, że coś jest nie tak, natychmiast przestańcie. Nieważne, czy chodzi o wspinanie się na pokryty śniegiem stok, zatrzymanie się na podejrzanej stacji benzynowej, czy też umieszczenie zbyt małego kawałka drewna na stole do frezarki. Jeśli mózg podpowiada wam, że nie warto czegoś robić, odpuśćcie. Z upałem. W przypadku wystąpienia udaru cieplnego najpierw traci się poczytalność. Nawet nie jesteście świadomi, że coś jest nie tak. Po prostu czujecie narastającą frustrację i dziwne pulsowanie w głowie oraz klatce piersiowej, a świat wokół was przestaje mieć sens. Później zaczynacie zachowywać się jak zombie, szukający czegoś, co pozwoli mu się ochłodzić, tylko po to, żeby parę minut później stracić przytomność. Najgorsze jest jednak to, że objawy nasilają się tak szybko, że nawet tuzin racjonalnych dorosłych nie byłby ich w stanie dostrzec na czas. Upał jest o wiele bardziej niebezpieczny niż wam się wydaje. Jeśli ktoś w pracy obgaduje kogoś innego i pyta was, co o tej osobie myślicie, trzymajcie język za zębami. Otwarte rany zawsze należy natychmiastowo obmyć i zdezynfekować. Jeśli chodzi o branżę informatyczną, dobrym przykładem będą piątki. Nie bez przyczyny nazywamy je dniem bez zmian. Ja na przykład nauczyłem się, żeby nie lekceważyć opadów deszczu oraz śniegu, kiedy na dworze jest zimno. Pięć lat temu w marcu wybrałem się do Parku Narodowego Shenandoah, gdzie zastała mnie śnieżyca. Co prawda w dolinie było dziesięć stopni Celsjusza, ale na szczycie grani spadło ponad sześćdziesiąt centymetrów śniegu. Z racji, że prognozy nie przewidywały żadnych silniejszych opadów tego dnia, postanowiłem wybrać się na wędrówkę szlakiem Appalachów. Opuściłem przybudówkę, która zapewniała mi suchość oraz ochronę przed wiatrem i ruszyłem przed siebie. Po przejściu niecałych dziesięciu kilometrów zdałem sobie sprawę, iż popełniłem straszliwy błąd, ponieważ rozpętała się burza śnieżna i ledwo mogłem się ruszyć. Przemoczony i przemarznięty do szpiku kości, zacząłem tracić czułość w palcach, a nie miałem gdzie rozłożyć namiotu, ponieważ szlak biegł wzdłuż grani. Finalnie jednak udało mi się dotrzeć na polanę, gdzie rozbiłem obóz i w końcu mogłem się rozgrzać. Rozłożyłem karimatę oraz śpiwór, a następnie wczołgałem się do niego i leżałem tak prawie godzinę.
Próbowałem skontaktować się z moją dziewczyną i przyjaciółmi, żeby podać im moją dokładną lokalizację oraz poinformować, że wszystko jest okej, ale nie miałem zasięgu. Na szczęście poprzedniego wieczoru rozmawiałem z moją drugą połówką, dlatego mniej więcej wiedziała, gdzie jestem. Śnieżyca trwała całą noc, przez co musiałem spędzić w namiocie całe dwadzieścia cztery godziny. Wyszedłem z niego dopiero następnego ranka, kiedy opady w końcu ustały. Spakowałem obóz i zacząłem przedzierać się przez zaspy śniegu, aż w końcu dotarłem do drogi widokowej, którą podążałem aż do najbliższego wyjścia z parku. Z ulgą zadzwoniłem po taksówkę i udałem się do Waynesboro, gdzie spędziłem noc w hostelu turystycznym. Na miejscu w końcu mogłem zjeść coś ciepłego, wziąć gorący prysznic i skorzystać z suszarki do butów, co w tamtym momencie było dla mnie szczytem luksusu. Jeśli jesteście na jakimś odludziu i błędnie ocenicie sytuację, waszym zadaniem jest przeżyć wystarczająco długo, aby móc wyciągnąć wnioski. Ja dostałem nauczkę i już nigdy nie zamierzam lekceważyć żadnych opadów atmosferycznych oraz ujemnych temperatur. Jeśli będę miał choć cień wątpliwości, po prostu poczekam, aż pogoda się poprawi. Według mnie nie warto zadzierać z wściekłymi kierowcami. Jeśli ktoś jeździ za wami i zaczepia was z jakiegokolwiek błahego powodu, nie czekajcie, aż zostawi was w spokoju, tylko dzwońcie na policję. I na miłość boską, nie róbcie niczego, co może jeszcze bardziej wkurzyć taką osobę. W moim przypadku zdecydowanie będą to drabiny. Kiedyś pracowałem na oddziale ratunkowym i liczba skądinąd zdrowych osób, które trafiły do szpitala sparaliżowane lub w stanie agonalnym po upadku z drabiny, była zatrważająca. Prawie dziesięć lat temu miałem wypadek samochodowy, ponieważ zasnąłem za kierownicą. Była połowa sierpnia, a ja wracałam do domu po nocnej zmianie i byłam cholernie zmęczona. Pracowałam wtedy do szesnastej i tak się złożyło, że po prostu usnęłam. Kiedy się obudziłam, byłam w szpitalu położonym o cztery godziny drogi od mojego domu i nie miałam bladego pojęcia, co się stało. Doznałam poważnego urazu mózgu, który nieodwracalnie mnie zmienił. Wydarzyło się to w południowym Idaho i miałam cholernie dużo szczęścia, że wyszłam z tego bez żadnych złamań. Lekarze nie wiedzieli, jakim cudem przeżyłam, a gdy dowiedziałam się, jak wyglądał wypadek, sama zaczęłam się nad tym zastanawiać. Paru licealistów widziało całe zajście, dzięki czemu miałam okazję przeczytać bardzo szczegółowy raport policyjny. Według nich mój samochód przekoziołkował sześć razy, a ja prawie wypadłam przez okno, ponieważ mój pas bezpieczeństwa uległ uszkodzeniu. Wy możecie nie mieć tyle szczęścia, dlatego proszę was, nie wsiadajcie za kółko, jeśli jesteście zmęczeni. Pod żadnym pozorem nie zadzierajcie z mandolinami. Oczywiście mam na myśli gadżety kuchenne, a nie instrumenty.
Zdecydowanie ze zdrowiem. Im starszy jest człowiek, tym bardziej odczuwa wszystkie dawne urazy. W wieku dwudziestu lat nabawiłem się przeprostów w obu łokciach i teraz bolą mnie one każdej zimy. Podobnie jest z zębami. Ludzie często idą do dentysty, kiedy jest już zdecydowanie za późno. A wystarczy regularnie używać nici dentystycznej, żeby zapobiec wielu nieprzyjemnym sytuacjom. Zaufajcie mi na słowo. Nigdy, przenigdy nie ufajcie okopom oraz dziurom, które sięgają wam ponad ramiona. Ryzykujecie straszliwą śmiercią nawet na plaży. Pamiętajcie, aby zawsze uważać na drogach, ponieważ niektórym ludziom nie chce się używać kierunkowskazów. Nie zadzierajcie z metamfetaminą, bo was zmiecie z planszy. Sam zrujnowałem sobie w ten sposób życie i musiałem zaciekle walczyć, żeby je odzyskać. Na chwilę obecną jestem czysty od osiemnastu miesięcy. Jeśli ktoś mówi wam, żebyście nie brali kryształu, to posłuchajcie tego ostrzeżenia. Uważajcie na siebie na koncertach. Powinniśmy bardziej dbać o swój słuch, ponieważ jego uszkodzenie jest trwałe. Mój brat na własnej skórze przekonał się, żeby nie zadzierać z kurami, jeśli mają pisklaki. Już od dziecka był on okrutnym, nieczułym gnojem i uwielbiał znęcać się nad zwierzętami, ponieważ dawało mu to poczucie władzy. Na początku gnębił głównie żaby, pończoszniki i myszy, ale w końcu przestało mu to wystarczać, więc postanowił zabrać się za coś większego. Padło na nasze kury, którymi głównie ja się opiekowałem. Pewnego dnia, kiedy je karmiłem, wpadł do kurnika, złapał jedno z piskląt i ściskał je, dopóki nie zaczęło wołać o pomoc. Próbowałem go powstrzymać, ale nie mogłem nic zrobić, ponieważ byłem od niego mniejszy i słabszy. Początkowo kury nie reagowały, ponieważ przyzwyczaiły się, że podnoszę i głaszczę ich pisklaki, ale kiedy młode zaczęły wołać o pomoc, rozpętało się piekło. Wszystkie kury, włącznie z kogutem, rzuciły się na mojego brata, atakując jego twarz. Mało brakowało, a straciłby wtedy oko. Odpuścili mu dopiero wtedy, gdy wypuścił piskle i uciekł z płaczem oraz zakrwawioną twarzą z kurnika. Miał wtedy dziesięć lat, ale powinien zdawać sobie sprawę, że nie wolno tak robić. Czy przestał znęcać się nad zwierzętami? Niestety nie. Czy został ukarany? Na pewno nie przez rodziców, ale kury i kogut nie miały litości. Są one bardzo podobne do Kuko z Zeldy. Zadrzyj z jednym, to wszystkie się na ciebie rzucą. Głazy pokryte algami znajdujące się w górskich potokach to niezjeżdżalnie wodne. Kiedyś znałem surfera, który dopiero zaczynał i błędnie ocenił długość fali. Gość prawie utonął, także weźcie z niego przykład i uważajcie na siebie.
Kilka lat temu mój przyjaciel Eddie wdał się w bójkę barową, w wyniku której upadł na ziemię i uderzył głową o kafelki. Wyglądało to poważnie, ale udało mu się wstać o własnych siłach i wrócić do domu. Był to piątkowy wieczór, a on mieszkał sam. Przez cały weekend nie było z nim kontaktu, a w poniedziałek nie pojawił się w pracy. Zaczęliśmy się o niego martwić, dlatego następnego dnia jeden z nas poszedł zobaczyć, czy wszystko w porządku. Po włamaniu się do środka znalazł on Ediego martwego na podłodze w kuchni. Lekarz orzekł, że doszło do krwotoku mózgu. Teraz za każdym razem, kiedy widzę film, w którym ktoś zostaje znokautowany, myślę o moim zmarłym przyjacielu. Również chciałabym was przestrzec przed agresywnymi kierowcami. Po prostu ich przepuszczajcie, jeśli macie taką możliwość. Z krowami. Wychowywałem się na farmie bydła i uwierzcie mi, że te bestie potrafią biegać szybciej niż wam się wydaje, a gdy już was dopadną i uderzą, z pewnością wylecicie z butów. Według mnie cholernie ważne jest zdrowie psychiczne. Dbajcie o swój stan emocjonalny, panie i panowie. Pamiętajcie, że nigdy nie jest za późno, aby poprosić o pomoc. Odczuwanie wyłącznie negatywnych emocji wcale nie jest normalne, ale czasami potrzeba drugiej osoby, aby wyjść na prostą. Kiedyś zadarłem ze zmywarką, która miała tasiemkę na przycisku zasilania. Nie dość, że przeniosłem się w czasie, to jeszcze wylądowałem po drugiej stronie pokoju. Nie zadzierajcie z osobami, które cały czas latają do działu kadr. Nie ma znaczenia, czy zrobicie coś złego. Jeśli nadepniecie im na odcisk, macie przewalone. Jeśli planujecie wymieniać sprężyny w bramie garażowej, zapłaćcie profesjonaliście, żeby zrobił to za was. Nie lekceważcie ugryzień kota. Kocham te futrzaki, ale kiedyś jeden mnie ugryzł, przez co wylądowałam w szpitalu na trzy dni. Lekarze rozważali mi amputowanie dwóch i pół palca, ale dzięki antybiotykom dożylnym wszystko dobrze się skończyło. Mimo to nie ukrywam, że przez te parę dni byłam przerażona. Kiedyś w pośpiechu wybiegłam spod prysznica, ponieważ zapomniałam odżywki. W rezultacie poślizgnęłam się na resztce szamponu i uderzyłam żebrami o krawędź brodzika. Zabrakło mi tchu, ale jakimś cudem doczołgałam się do telefonu, myśląc, że będę musiała zadzwonić po karetkę, żeby zabrała moją gołą dupę do szpitala. Na szczęście nie było to konieczne, ponieważ po paru minutach udało mi się złapać oddech. Po wszystkim został mi mały siniak i żebra bolały mnie przez jakiś miesiąc. Ponadto zdałam sobie sprawę, że upadek pod prysznicem może mieć śmiertelne skutki. Nauczyłam się, żeby już nigdy więcej się nie spieszyć, a do tego zawsze zabieram ze sobą telefon, idąc do łazienki. Pełzanie nago po mokrej podłodze było cholernie upokarzające i nie chciałabym znowu przez to przechodzić.
Schody są tak samo zabójcze jak wcześniej wspomniane drabiny. Jeśli macie możliwość skorzystania z barierki, po prostu to zróbcie. Mój siedemdziesięcioletni tata mieszka w trzypiętrowym budynku, przez co martwię się, że kiedyś spadnie i zrobi sobie krzywdę. Mnie i mojemu mężowi zdarzyło się to kilka razy, a raz nawet z dzieckiem. Nie bierzcie z nas przykładu i uważajcie podczas schodzenia po schodach. Nie zadzierajcie z pluskwami. Jeśli myślicie, że możecie pozbyć się tego paskudztwa na własną rękę, to się mylicie. Już lepiej zapłacić specjaliście, niż męczyć się z tym gównem. Jestem nauczycielką pływania, więc często mam okazję pracować z dziećmi w wieku przedszkolnym. Jednym z pierwszych pytań, które zadaję rodzicom podczas umawiania się na zajęcia, jest to, czy dziecko dalej potrzebuje popołudniowej drzemki. Jeśli tak, to umawiam się na taką godzinę, o której na pewno będą wypoczęte.